Wielu ludzi marzy, by przeżyć fascynującą przygodę, taką mrożącą krew w żyłach, przerażającą i straszną do tego stopnia, by nie można było o niej zapomnieć i by opowiadana budziła strach na twarzach słuchaczy. Oglądanie horrorów czy odwiedzanie strasznych miejsc już nie każdego jest w stanie zadowolić, ale doświadczyć tak niemal namacalnie zjawisk paranormalnych, zobaczyć ducha czy wręcz z nim zamieszkać, to z pewnością zaspokoiłoby głód pragnących ciągłej ogromnej dawki adrenaliny. Zapraszam Cię dziś w kolejną podróż. Odwiedzimy dom w Harrisville w stanie Rhode Island. To kolejne koszmarne miejsce nękane przez złe moce. Nim jednak zaczniemy, pamiętaj o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Dzięki temu pomagasz mi w rozwoju kanału. Roger i Caroline Perron wraz z pięcioma córkami długo szukali swego miejsca na ziemi. Pragnęli ciszy i spokoju, by ich dzieci mogły dorastać w pięknej okolicy, wśród zieleni. Rodzina opuściła Connecticut i w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym kupiła dom w Cumberland w stanie Rhode Island. Nie było to jednak ich wymarzone miejsce, więc szukali dalej. W czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Caroline znalazła ogłoszenie dotyczące sprzedaży domu i ziemi w niedalekim Harrisville. Perronów stać było na zakup posiadłości, gdyż należeli do ludzi dość majętnych. I choć z początku Roger sceptycznie podchodził do kolejnej przeprowadzki, gdy tylko zobaczył posiadłość, od razu pokochał to miejsce. Osiemnastowieczny długi parterowy dom z poddaszem miał niezwykły urok. Do tego stodoła i dwieście akrów ziemi. Czego może chcieć więcej rodzina szukająca ucieczki od miasta, wyciszenia i życia w zgodzie z przyrodą. Początek roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego był zatem czasem przeprowadzki. Mimo szalejącej śnieżycy w dobrych humorach Perronowie powitali swój nowy, prawdziwy dom. Wtedy jeszcze nie mogli nawet podejrzewać, że ten styczniowy dzień będą kiedyś przeklinać i że dla nich przeprowadzka oznacza dotknięcie bram piekieł. Poprzedni właściciel domu, żegnając rodzinę, poradził, by na noc nie gasili świateł. Już w tym momencie Perronowie powinni zawrócić, zwłaszcza że ich córka Andrea zobaczyła w jadalni wpatrującą się w starego właściciela postać. Dziewczyna powitała tego człowieka, lecz on nie reagował. Stał i patrzył. Widziała go też druga córka Perronów, Cindy. Niestety postaci nie widzieli rodzice. Wszelkie kolejne próby zgłaszane im przez dzieci, że w domu ktoś jeszcze jest, odbierali jako tęsknotę za dawnym życiem. Zresztą czas Perronom zajmował niekończący się remont. Coraz częściej jednak ośmioletnia Cindy mówiła, że boi się spać w swym pokoju, że słyszy głosy, które mówią, że w ścianach pochowanych jest siedmiu żołnierzy. Przerażało to dziewczynkę. Wkrótce dziwnych zjawisk zaczęli też doświadczać pozostali domownicy. Caroline widziała dziewczynę w jedwabnym stroju trumiennym. W całym domu ciszę przerywały kroki na pustych schodach, szepty wydobywające się ze ścian, płacz dziecka, przytłumiony dźwięk trębacza i śpiew korowodu. Roger, który musiał nieustannie naprawiać psującą się w domu instalację, sporo czasu spędzał w piwnicy. Doświadczał tu nieprzyjemnych wrażeń, czuł czyjąś obecność, ktoś go dotykał. Było to przerażające, gdyż mężczyźnie towarzyszyła świadomość, że w piwnicy nikogo poza nim nie ma. Dziwna, niewidzialna siła szczególnie upodobała sobie Caroline. Czuło się wręcz nienawiść ducha lub duchów do kobiety. Perronowie byli bezradni. W swoim domu czuli się obco jak intruzi. Domem rządziły duchy zmarłych i to one decydowały o wszystkim. Gdy w desperacji Cindy wraz z przyjaciółką zorganizowały seans, by wyprowadzić duchy z domu, zostały brutalnie zaatakowane przez niewidzialne siły. Było już ciągle tylko gorzej. Po domu snuły się zjawy, przedmioty zmieniały położenie, samoistnie wybuchały pożary lub panował straszny chłód. Rodzina wezwała na pomoc Eda i Lorraine Warrenów, znanych demonologów, którzy jako jedyni w tych czasach działali na zlecenie kościoła. Po ich wizycie spokój trwał kilka miesięcy, a potem wszystko wróciło, tyle że z większą mocą. Bramy piekieł otworzyły się szerzej, jak określiła to Andrea Perron. A to, co się pojawiało, było czystym złem. Niestety to zło zawładnęło nie tylko domem, ale i rodziną, która była kontrolowana przez duchy. Ludzie, którzy ją odwiedzali, uciekali z krzykiem, a oni, Perronowie, musieli pozostać, by stać się więźniami istot ze świata zmarłych. Dziesięć lat gehenny, dziesięć lat cierpienia, bezsenności i strachu, dziesięć lat życia pod jednym dachem z groźnymi demonami, ziejącymi nienawiścią i destrukcyjną siłą. Ciągły strach o siebie, o swoich bliskich, nierówna walka z siłami, których mocy nikt określić nie potrafił. Jeśli chcesz dowiedzieć się, kto nawiedzał rodzinę Perron w Harrisville i jakie są dalsze losy domu, to zachęcam do obejrzenia kolejnego odcinka filmu.